Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony P3jp3r i zapraszam was do obejrzenia dziewiątego odcinka z serii Pokemon Let's Go Pikachu Dexplay. W poprzednim odcinku udało nam się uratować Billa, człowieka, który jest znanym badaczem Pokemonów, od niechybnego losu, którym było utknięcie w ciele Nidorino. Tak, możecie to zobaczyć na poprzednim odcinku. A w dzisiejszym odcinku wydaje mi się, że będziemy wkraczać do gymu w Cerulean City i ruszać dalej z naszym postępem fabularnym, ale co z tego wyjdzie, oczywiście zobaczymy. Mieliśmy też jedną e- ewolucję w poprzednim odcinku, którą właśnie teraz widzicie hasającą za mną na ekranie. Jest to ewolucja Venuseniora z Bulbasaura w Ivysaura. Ale jeszcze kilka ważnych rzeczy. Oczywiście zapraszam was na swoje grupy na Facebooku i na Discordzie. Linków nie ma już w opisie, ponieważ YouTube nie lubi, jak się wrzuca linki do innych stron, więc jest po prostu nazwa tych grup, więc jak wklepiecie w Discordzie czy na Facebooku, to sobie wyszukacie. Jest to oczywiście P3jp3r Sheets oraz zapraszam was do subskrybowania, jeżeli jesteście tutaj nowi, do obejrzenia poprzednich odcinków, jeżeli jeszcze tego nie robiliście, a chcielibyście to zobaczyć. No i oczywiście do subskrybowania już powiedziałem chyba, jeżeli, jest, jeżeli już subskrybujecie, to oczywiście dzwonek też jest wskazany, a ja tymczasem, no nie pozostaje mi nic innego, jak przedstawić wam jeszcze swoją drużynę, ponieważ mieliśmy szybką, tu, szybkie tutaj przedstawienie drużyny. Jest Messiah na poziomie osiemnastym, który chciał mi ewoluować między odcinkami, ale powiedziałem mu nie, bo chcę, żeby to zobaczyli moi widzowie. Midori na poziomie osiemnastym, Venus Senior na poziomie siedemnastym, Rage na poziomie trzynastym, który nauczył się ostatnio Karate Chop, z tego co wiem. Zaraz sobie to sprawdzimy. Mm, tak. Moonpie na poziomie trzynastym, Thunderwave, Double Slap, Defense Curl i Sing oraz Tsunami na poziomie dziesiątym z atakiem Splash, czyli nic, nic się tutaj niestety nie zmieniło i wydaje mi się, że w dzisiejszym odcinku ja muszę uleczyć jeszcze swoje Pokemony oczywiście przed ruszeniem dalej. W poprzednim odcinku również dowiedzieliśmy się, że można wymienić normalne Pokemony na Pokemony alolańskie tutaj w trakcie, w trakcie trwania tych rozgrywek. Jestem ciekaw, czy to się odnosi również do, do statystyk. Tego nie sprawdziłem jednak, więc będę kombinował między odcinkami i najwyżej wam jeszcze powiem, do jakich wniosków doszedłem. A tymczasem ruszam dalej. Jeżeli który, ktoś z was nie ogląda Zeldy, to nie wie, że będę na Pyrkonie. Będę na Pyrkonie, który odbywa się już ten piątek do, do niedzieli będzie trwał i tam nie będzie można zobaczyć, więc jak ktoś by chciał się ze mną zobaczyć, to prawdopodobnie jutro na moim fanpage'u albo na grupie pojawi się informacja, gdzie i kiedy mnie będzie można zobaczyć. A teraz już nie przedłużając, ja tylko zmienię Pokemona w pierwszym miejscu, bo chciałbym, że moje... A nie, to jest Pokédex, tego nie chcieliśmy. A, a propos Pokédexu, jeszcze postęp Dexplayowy jest taki, jaki widzicie w, w, po lewej na górze, dwadzieścia trzy Pokemon są złapane i ta informacja również pojawia się na dole, na, mm, na dole na ramce, w której jest napisane Dex. Także ja tutaj zmienię jeszcze w swojej drużynie. Na pierwszym miejscu chcę, żeby był Rage. Chcę potrenować troszeczkę Rage'a, bo ja uważam, że to jest niesamowity Pokemon. No a na tych słabszych Pokemonach wodnych będzie mógł tu coś tutaj zrobić. Więc wkraczamy do gymu Misty i słyszymy tą podniosłą muzykę.
Jest i Misty w tym ustawieniu takim z perłą i tak dalej. To kojarzymy chyba z anime, z tego co mi się wydaje. Tak, zdecydowanie tak. Plus widzimy, że trenerzy są ustawieni na skoczniach po lewej i po prawej, więc to może być bardzo ciekawe. Yo, champion in the making! Misty, the gym leader of the Cerulean City Gym, is a powerful trainer. You'll need a Pokemon at, of at least level fifty if you... fifteen if you want to challenge her gym. No to mamy, mamy te Pokemony, mam Pokemona na poziomie osiemnastym i siedemnastym, więc zdecydowanie to się zgadza. Show me a Pokemon of at least level fifteen if you want to take on the gym. Dobrze, pokażę ci tutaj Venuseniora. Impressive, I see you have Pokemon that is at least level fifteen. Dobra, to się zgadza. Czyli to jest takie ułatwienie dla tych właśnie yy, ludzi, którzy dopiero zaczęli grać w Pokemony, żeby nie, nie zrazili się do gry. To jest bardzo dobre, ale dla starych graczy to również może być przeszkodą. Ale mi to nie przeszkadza w żaden sposób i ja teraz będę ruszał dalej. Także tutaj spodziewam się pierwszej trenerki, która zeskoczy. U, wow, wow, dobra, jestem pełen zachwytu tego, jak ta animacja została wykonana, jak ten skok został. Ciekawe, czy inne skaczą inaczej. Tego jestem ciekaw. Appearing in my glamorous flesh, my Pokemon will totally stomp you. Dobrze, zobaczmy, czy twoje Pokemony mnie pokonają, czy może jednak nie. To się okaże zaraz. You are challenged by Beauty Lily. Okej, Beauty Lily, czyli to nie jest klasa Pokemona, klasa trenera Swimmer, tylko właśnie Beauty. O nie, ja wiem, że Goldeen ma atak Peck ze sobą, więc to jest troszeczkę niedobre, w szczególności, że jest na poziomie szesnastym. Uuu, boy, w co ja się wpakowałem. Także Midori, idź. Wy, wystawimy tutaj Midori. Midori zna atak yy, Zippy Zap, tak? To się nazywa, z tego co pamiętam. Dawno nie grałem, więc przepraszam, więc będę troszeczkę zardzewiały, jeżeli chodzi o ataki, ale dużo pamiętam. Super Sonic na sam początek tutaj wyszedł, co może być dość upierdliwe, ale mam nadzieję, że Pikachu przebije się przez to, w szczególności, że nasz Zippy Zap, tak to się nazywa? Zippy Zap, dokładnie. Ma, atakuje z pierwszeństwem i powoduje, że zawsze jest krytyczny, więc to jest bardzo ciekawe. Boom! Tak jak widzieliście. O, to, o jest, już chciałem powiedzieć, że to nie był atak krytyczny, ale to był atak krytyczny, już przez chwilę było, bo tak było. I knew you could do it, czyli nasza postać krzyczała do tego, do Midoriego. Jaki jest następny Pokemon? Jedyny Pokemon tej Beauty to jest... Yy, cóż, Goldeen, więc możemy ruszać dalej. Ja się tu spodziewam jeszcze Horsea. Wydaje mi się, że tak, wydaje mi się, że Horsea również się tu pojawi. Widzimy oczywiście widzów tutaj na, na, na widowni, którzy obserwują tutaj nasze podejście do tego gymu. To jest bardzo ciekawe i to jest coś, czego mi brakowało, takiej interakcji, że ludzie jednak traktują to jako wielkie wydarzenie, traktują to, że o, ktoś przyszedł wyzwać liderkę gymu. Chodźmy, zobaczmy, może będzie coś ciekawego. Tutaj mamy Shelldera. Shellder jest Pokemon, Pokemonem wodnym, typu wodnego. Mm, typ Ice, z tego co wiem, teraz mogę kłamać, także proszę mnie nie cytować. Typ Ice on zyskuje dopiero podczas e, ewolucji.
Ice Shard, czyli tutaj atak z pierwszeństwem. My używamy Karate Chop, który, Karate Chop, który jest stałym. Niestety Shellder ma bardzo wysoką obronę specjalną. Znaczy obronę fizyczną. I tutaj Water Gun, który już zadaje o wiele więcej, ale wydaje mi się, że jeszcze jeden atak tego Shelldera jesteśmy w stanie przeżyć. Ja tutaj jestem szybszy od niego. Mhm, ale teraz będę musiał zmienić. Nie, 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 nie walczymy. Będę musiał zmienić Pokemona i będę musiał użyć... Yy, wydaje mi się, że... Hmm, Venusaur tutaj będzie dobrym wyjściem. Chociaż widzieliśmy i ataki wodne, i ataki yy, lodowe, więc najlepszym byłaby Midori, ale też chcemy, żeby inne Pokemony również tutaj troszeczkę się pokazały. Także Venusaur... O, i przewidziała Ice Shard, albo po prostu chciała pokonać mnie z pierwszeństwem, to znaczy chciała mnie po prostu pokonać mojego Mankeya, żeby nie zaatakował jeszcze tego Shelldera. Tutaj kolejny Ice Shard, więc tutaj troszeczkę to był błąd może z mojej strony, ale Vine Whip powinien załatwić sprawę, bo jest to super efektywny atak. Także udało nam się, udało się nam pokonać tego Shelldera i ja nie mam tutaj zamiaru marudzić za bardzo. dziewięćdziesiąt siedem punktów doświadczenia i moje, moja drużyna również dostała te punkty. No i teraz będziemy mogli użyć troszeczkę potek, które tak na dobrą sprawę nie używamy ich w codzien-, podczas codziennej gry. Także ja tutaj teraz wejdę do Medicine Pocket, użyję potionów. Także Rage dostanie, Venusaur dostanie. Venusaur wydaje mi się, że jak będzie na czterdziestu jeden punktach życia, to nic się nie stanie, ale Rage dostanie jeszcze ode mnie dodatkowy bonus. No i ruszamy stoczyć walkę z kolejną trenerką, która jest tutaj. I one wszystkie skaczą tak samo, z tego co widziałem, tak? Z jednej i z drugiej strony. Did you see that dive just now? Do you think it's deserving of a gold medal? No nie wiem, to jest... Dobra, to jest gym, więc może tutaj lepsze trenerki rzeczywiście są, ale czy to zasługiwało na złoty medal? Było na pewno ciekawe, było na pewno... Ja bym tego nie zrobił, może tak. Więc nie mnie oceniać. Okej, mamy tutaj Seala i teraz znowu, ja, moje Pokemony wodne są u mnie bardzo, bardzo słabo wiedzą o drugorzędnych typach, ale jestem przekonany, że Shellder jest czysto typem wodnym, ale Seel już chyba... Nie, Seel też jest czysto typem wodnym. I jego Headbutt zadaje nam o wiele więcej niż my jemu niestety. Mm, także zmienię znowu Pokemona. No tak jest, tak to będzie właśnie wyglądało tutaj, bo ja chcę, żeby Monkey tutaj nam troszeczkę się potrenował również, bo nie chcę cały czas używać tylko trzech Pokemonów, tak jak mówiłem wcześniej. Nie chcę używać tylko Midoriego, Venuseniora i Messiah. O, jaki gotowy do walki Pikachu tutaj. Headbutt oczywiście z, naszej, z jego strony zadaje nam no troszeczkę obrażeń.
A my z naszej strony Zippy Zap w tym momencie, który powinien bez problemu pokonać tego Seala, w szczególności z takiego poziomu życia. I tak właśnie się stało. Także jak już mówiłem e, wcześniej troszeczkę o konwentach, Pyrkon będę, więc e, no pewnie mało z was będzie się chciało ze mną spotkać, bo tam jest naprawdę dużo roboty, ale jeżeli ktoś by chciał, no to możecie nawet napisać w komentarzach, czy będziecie, czy nie, czy chcecie się zobaczyć, czy nie, to może coś przygotuję specjalnego, no nie wiadomo. Nie wiadomo, w każdym razie jesteśmy tutaj przed walką z Misty. Ja się jeszcze wrócę do Pokemon Center uleczyć swoje Pokemony, bo teraz troszeczkę więcej ich jest uszkodzonych. Wystawię na pierwsze miejsce Venuseniora i zobaczymy, jak się będziemy spisywać w tej walce. Jednak Misty, wydaje mi się, że Brock i Misty... Brock również miał Pokemony na wyższym poziomie, więc wydaje mi się, że Misty też nas może zaskoczyć tutaj, bo Pokemony moich przeciwników były na poziomie szesnastym. Więc oczekuję, że będzie coś koło dwudziestego może poziomu Pokemony Misty. Co będzie miała? Nie wiadomo. Znaczy możemy się spodziewać, co będzie miała, ale to się okaże. No i wystawię teraz na pierwsze miejsce w swojej drużynie Midori, albo nie, Venuseniora, ponieważ Venusenior ma poziom siedemnasty, troszeczkę mu brakuje, więc skakuj tutaj, mój drogi. A w razie czego będziemy mieli w posiłku jeszcze Midori, yy, jako posiłki nasze będą Midori i Messiah. Także wskakujemy tutaj. Czy ja mogę wejść tutaj sobie na górę? Nie, nie mogę, te wejścia na, na te skocznie są zablokowane niestety. Więc podchodzimy teraz do Misty i moi drodzy, to jest walka o naszą drugą odznakę, także wskakujemy szybko do niej.
Hi, you and your face. What's your policy on Pokemon? What's your approach? My policy for battle is an all-out offensive with water-type Pokemon. Missy, the world-famous beauty, is your host.
World Famous Beauty, no fakt, jest ruda, to jest spoko. Ale czy ona jest World Famous Beauty? No nie wiem, może się coś zmieniło w międzyczasie. Kto wie? Zawsze mi się Misty wydawała taka bardziej swojska.
My sweet Pokemon are ready, are you?
Okej, przechodzimy do walki z Misty w tym momencie, która stanęła w takiej pozie. Dokładnie takiej pozie, jaką ma chyba w grach z pierwszej generacji. Okej, dobra. Ja jestem bardzo usatysfakcjonowany tym. Psyduck przeciwko nam. Okej, czyli tutaj znowu ukłon w stronę... Ukłon w stronę anime, ponieważ nie wydaje mi się, żeby Psyduck był w oryginalnym teamie Misty. Przynajmniej z tym z pierwszej generacji. Więc użyjemy teraz Vine Whip. No i Psyduck ma poziom osiemnasty, widzicie, to już jest coś. I używa Confusion, który będzie super efektywny i zada sporo obrażeń nam, na, niestety, ale na szczęście tutaj Vine Whip jesteśmy sobie w stanie poradzić z tym Jeszcze raz Vine Whip i zobaczcie, udany, udana kontrofensywa, tak to mogę powiedzieć. Chociaż ten Confusion zadał mi całkiem, całkiem dużo. Venus Senior awansuje w końcu na poziom osiemnasty, także ja jestem z niego dumny w tym momencie. Brawo, Venus Senior. Jesteś gość. Uczy się czegoś nowego? Nie, nie uczy się czegoś nowego. Moonpie awansowała na poziom czternasty, świetnie. I taka informacja krótka tutaj, jeśli chodzi o Dex i chodzi o Moonpie, to będziemy ją ewoluować dopiero na poziomie dwudziestym ósmym, bo ona wtedy uczy się ataku Moonblast. Następnie jest Starmie. Czy ja chcę zmienić Pokemona? Wydaje mi się... Mm, wydaje mi się, że zmienię jednak tutaj Midori, bo skoro tamten Pokemon był poziomu osiemnastego, to Starmie może być poziomu wyższego już nawet. Zobaczymy w każdym razie. Także Midori, działaj! No i widzimy tutaj Starmie w pełni wyewoluowany Pokemon na poziomie dziewiętnastym, czyli poziom wyżej niż nasz, yy, nasza Midori. Ale Zippy Zap teraz z naszej strony atakuje, także boom! I zadało to, zobaczcie, bardzo dużo to zadało, to jest standardowo atak krytyczny. Czyli to, mam taki podejście, i Scald tutaj od razu, ouch, to będzie bolało na pewno. Ale nie bolało aż tak bardzo, jak się spodziewałem. Zip teraz, odpowiedź jest prosta, między wyborem Zippy Zap a Quick Attack, to Quick Attack będę wybierał tylko wtedy, kiedy będę zmuszony. Czyli będą Pokemony odporne na ataki elektryczne. Mm, bo wtedy Quick Attack zada więcej, ale tutaj znowu atak krytyczny Starmie został pokonany. trzysta czterdzieści sześć punktów doświadczenia, czyli Midori awansuje na poziom dziewiętnasty i wyrównuje poziom Starmiego, którego właśnie pokonaliśmy. Ale tutaj Misty już miała, widzicie, w pełni wyewoluowanego Pokemona, co jest naprawdę ciekawe. Czyli spodziewam się, że Lieutenant Surge również będzie miał Raichu już w swojej drużynie. Your party Pokemon is getting X P. Okej, Midori awansował, nie, Messiah awansował na poziom dziewiętnasty i Tsunami awansował na poziom jedenasty, czyli Messiah będzie teraz ewoluował.
Wow, you're too much.
Otrzymaliśmy trzy tysiące czterdzieści pokedolarów za zwycięstwo i otrzymaliśmy również odznakę. I co? Messiah ewoluuje? Bardzo dobrze. O. I mamy teraz Pidgeotto w naszej drużynie. Bardzo dobrze. Właśnie widzieliście zmiany na jedną na layoutie, ale prawdopodobnie, wiecie co, poczekamy z tą zmianą na, na odznakę, którą dostaniemy zaraz, żebym po prostu nie musiał robić za dużo w Photoshopie i żeby to, żeby po prostu nie marnować czasu. I otrzymaliśmy, boom, Cascade Badge w tym momencie, Cascade Badge, Badge from, from Misty. I Pokemony do trzydziestego poziomu będą się nas słuchały. And you can also have, have my favorite T M. I Scald! Otrzy- Zaraz, co? Otrzymaliśmy właśnie w tym momencie Scald. Scald to jest niesamowicie potężny ruch i z tego co pamiętam w Ultra Sun, Ultra Moon zmienili jego lokalizację, żebyśmy go nie dostawali tak wcześnie, bo dostawaliśmy go przed drugim trialem.
No cóż, T M twenty-nine teaches Pokemon the move Scald. Use it on a Pokemon that lives in the water. Okej. Oczywiście, o nie, Venusaur się nie mieści w tym. Dobrze, zobaczmy, co Pikachu ma do powiedzenia. Jest pewnie zadowolony? Tak. Midori looks exhausted from how nervous it was. It seems... Coś tam, coś tam, nie przeczytałem. Także Midori, pomiziamy cię po brzuszku. No i tyle ci wystarczy na razie. Także wychodzimy, udało nam się pokonać Misty. Teraz możemy chyba ruszać dalej, tylko ja nie wiem dokładnie, gdzie mamy się teraz ruszać, bo dawno nie grałem w gry z pierwszej generacji. A wiem gdzie. Będziemy mieli teraz dostęp do miejscówki yy, tam, gdzie pro, yy, Jenny blokowała wejście. Także ja bym chciał uleczyć swoje Pokemon oczywiście. I wydaje mi się, że teraz zasługuje Pidgeotto za to, że ewoluował za, na latanie za nami, bo ja również chciałem zobaczyć, jak wszystkie Pokemony za nami biegają. Bardzo mnie kusi, żeby teraz wsadzić Magikarpa, który będzie sobie za nami pląpał, ale wydaje mi się, że to by po prostu rozwaliło nastrój totalny mm, tego wszystkiego. A także zobaczmy, zagadajmy do niego. Hey you! Do you want me to teach a marvelous move to Pikachu? Oh, it doesn't seem to be necessary for you Pikachu to learn a move for now. Okej, czyli nie możemy się niczego nowego nauczyć. A ja tymczasem zmienię Pokemona, który będzie za nami podążał i będzie to... No, no sorry, muszę to zrobić. Muszę to zrobić, muszę zobaczyć, jak Magikarp za nami hasa. <laughs> O Jezu, on jest szybszy od nas. O co tutaj jest?
Hey, give me back my Pokeball!
Squirtle, okej, to jest Squirtle, który ukradł y, Officer Jenny Pokeball.
Oh, how could I such? Uh, how could it do such a thing? I need to keep an eye of this house. Get back here!
Okej, czyli ten dom teraz został dla nas otwarty. I... <laughs> Dobra, ja z tego Magikarpa nie mogę. I okazało się, że jest tu jakiś, co też nawiązanie do Squirtle Squad, które kradły rzeczy i ukradły profesor, y, Officer Jenny Pokemony. A tymczasem Messiah, wyskakuj z Pokebola i lataj z nami. Ojej! Pidgeotto jest taki duży? Usiadł? Very calm by its surroundings. Czy ja mogę tutaj pobiec? Wydaje mi się, że nie będziemy mieli możliwości znalezienia Jenny i teraz tego Squirtla, bo to było po prostu dla nas, żebyśmy mieli możliwość ruszenia dalej. Ale ja tutaj w następnym odcinku, jaki będę nagrywał, będę chciał wam pokazać jeszcze jedną rzecz, ponieważ jest tu coś takiego jak combo, catch combo czy coś takiego i to pozwala na pojawianie się rzadszych Pokemonów, jak i Pokemonów Shiny. I mam nadzieję, że uda nam się złapać jednego Pokemona tego rzadkiego, który się pojawia właśnie przez to catch combo, czyli im więcej Pokemonów tego samego, tego samego Pokemona złapiemy, tym wyższa szansa jest na pojawienie się czegoś nowego. No i właśnie to będę chciał przetestować w następnym odcinku. Oczywiście nie będziemy siedzieć i nie będziecie patrzeć, jak, jak łapię wszystkie Pokemony, tylko będziemy, pokażę, o, omówię wam, jak to działa i postaram się przyciąć do tego momentu, aż złapiemy tego rzadkiego Pokemona. Pika? Co tu się dzieje, Pikachu?
Detektyw Pikachu teraz wchodzi do akcji. Wykrzyknik. Hops, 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 hop. Podąża za śladami. I widzi Raspberry tutaj. Zwrócił uwagę na nią i przejście, które zostało po prostu wybite, wybite w ścianie. I woła nas do tego, także detektyw Pikachu tutaj zrobił swoje, a ja chciałem jeszcze zobaczyć jedną rzecz, którą dostaliśmy i której jeszcze nie przetestowałem, a powiedziałem, że zrobię. Także sprawdzić chciałem Clothing Trunk. Change outfit for Midori. Midori może dostać czapkę, którą jest... O! Ciuchy też może? Okej, dobrze. Ja, jeżeli Midori ma możliwość... Yy... Jeżeli... Czy ja mam? Nie mam jakiejś. Czy jeżeli Midori ma możliwość wyglądania tak jak my, to dlaczego by z tego nie skorzystać? Dzień dobry, proszę pani, co tu się stało?
Team Rocket must be must be trying to dig their way into something no good.
Look at what Team Rocket have done to my house. And they stole my T M, the one that can teach Pokemon like Mike, Mankey and Sandshrew the move Dig. Okej. To jest bardzo porządna informacja dla nas, ponieważ Mankey może się nauczyć Dig, a my mamy Mankey. Na atak typu ziemnego się nam zdecydowanie przyda w następnym gymie. Także hej ty! Hey, stay out, it's not your yard. Twój również nie. Me? I'm innocent bystander, don't you believe me? Tak, nie, nie, raczej ci nie wierzę, bo masz na sobie po prostu wymalowane logo Teamu Rocket i ja nie mam zamiaru tutaj robić czegokolwiek na twoją korzyść, także oddawaj temu facetowi przeproś, oddawaj temu facetowi Dig i przeproś za straty. Tutaj mamy Raticate'a, ja nie zmieniłem Pokemona pierwszego na swojej drużynie, niestety. A tutaj Mankey mógłby poszaleć w tym momencie. Także ja użyję teraz Leech Seed. Raticate używa Quick Attack, który nie zadał nam zbyt dużo, o dziwo. I okej, my się teraz będziemy leczyć po, tym, po tych Quick Attackach i to za całkiem, wydaje mi się, sporą część życia. Mhm. I możemy teraz użyć jeszcze Vine Whip. Tutaj nasze, nasz... Yy... Okej, Bite, a zadał tyle samo praktycznie. Tutaj nasz Venusaur oczywiście jest w stanie bez problemu pokonać tego Raticate'a. Właściwie nasz Mankey również by mógł być. Mankey, Mankey który się nazy-, która się nazywa Rage. Muszę się nauczyć płci swoich Pokemonów, żeby nie, nie, nie robić takich faux pas. No i Raticate'a pokonaliśmy również. Członek Teamu Rocket został przez nas również machnięty na szybko. Ma tylko jednego Pokemona, chociaż fakt w pełni wyewoluowanego i czterysta dwadzieścia Pokedolarów dostaliśmy za zwycięstwo. Więc to jest ok akurat. Ok, I'll return T M I stole. Otrzymaliśmy Dig. Świetnie. I better get moving. Bye. No raczej wracaj tu.
Ech. Dobrze, idę. O, tu coś może być w środku? Nie, raczej nie, raczej w przeczorkach nic nie ma. Ale tutaj zagadam jeszcze i powiem, hej, odzyskałem twój Dig. Czy mogę sobie go zatrzymać na przykład? Witam. Oh, you retrieved my T M. Thank you very much. You can keep it that though. I've decided to take my time training Diglett and have them learn Dig that way. Okej, świetnie. I teraz jak wyjdziemy tutaj, czy na przykład wróci oficer Jenny, bo to, to mnie jeszcze, to mnie jeszcze ciekawi. Jak nie, to będziemy ruszać teraz dalej. No, niestety nie. No i teraz pierwsze, co muszę zrobić tutaj, skoro otrzymaliśmy T M Dig i skoro możemy go użyć, to dlaczego, dlaczego by go nie użyć, tak? Dlaczego by nie nauczyć? Eee... O, Moonpie też się może nauczyć. Boże, dużo Pokemon się może nauczyć. Pikachu też. Ciekawie, ciekawie. Zastąpimy, wydaje mi się, Taunta jednak. Bo Scratch może się przydać, Dig może się przydać, Karate Chop może się przydać, a Focus Energy i ataki krytyczne również mogą się nam przydać kiedyś. Także Monkey nauczył się Dig i czy ja chcę nauczyć na przykład, czekaj, chwila. Nikt się nie może nauczyć Colda. A Seismic Toss? Niby Moonpie, okej, możemy nauczyć Moonpie również Seismic Toss, to się nam może przydać. Fakt faktem teraz to będzie zadawało tylko czternaście obrażeń, ale z racji tego, że Moonpie raczej nie ma zbyt dobrych ataków na chwilę obecną, to... to dlaczego by nie? Dlaczego by nie dać jej czegoś nowego? Moonpie learned Seismic Toss instead. I jeszcze jeden Dig. Zobaczę, czy możemy zastąpić jaka, jakiś atak Pikachu tym. I co my tutaj mamy? Zippy Zap, double, double Kick, Payday i Quick Attack. Nie wydaje mi się, żebym chciał na razie cokolwiek zastępować. Chociaż e, chyba tak, chyba tak, chyba to zrobię. Chyba zastąpię jeden z ataków Midori atakiem Dig. I będzie to Payday. Mamy T M do Payday, więc jak będzie trzeba, to to, to wykorzystamy. I tak, tego, i tak z tego Payday nie korzystamy, a Dig jest lepszym wyjściem. Jeżeli będzie nam brakowało kasy, zawsze mogę nauczyć Pikachu Payday, zawsze mogę tutaj mm, zawsze mogę tutaj do tego wrócić i po prostu trzaskać kasę na, na trenerach, którzy chcą ze mną walczyć. A teraz ruszamy dalej z Pidgeotto, który za mną podąża i zobaczymy, gdzie możemy się jeszcze dostać w tym czasie. Czy tu coś jest? Tutaj nic nie ma, jakieś przedmioty ukryte, a jednak jest coś na ławce, tak? Co ty masz do powiedzenia? Could it want to relax with you? Czy ja mogę usiąść sobie na tą ławkę? No przykro mi bardzo, Messiah, ale ja nie mogę usiąść na ławkę, więc... Więc nie. Tutaj możemy zbiec teraz na dół. I czy my tu będziemy mieli dostęp do jakiejś zamkniętej przestrzeni? Oczywiście, że będziemy mieli. Tutaj jest dostęp do nowej ścieżki dla nas.
I do przedmiotu, który jest tutaj ukryty. Okej, Burn Hill. Mm, czy ja wiem, czy to się nam przyda teraz? Nie bardzo, nie wydaje mi się. I tutaj chyba będziemy mogli zejść na dół. Ścieżka numer pięć, ale tam jest jeszcze jedna ścieżka do odkrycia. Wydaje mi się, że w tym odcinku już raczej nie zdążymy zrobić nic więcej. Takie mam przynajmniej wrażenie. Chociaż nie, jeszcze jedną rzecz możemy zrobić, ale chcę zobaczyć, co jest tutaj. Tutaj jestem świadom tego, że to będzie zablokowane przez drzewko do, do ścięcia, więc na razie tam iść nie możemy. Musimy dostać cut, a żeby dostać cut, to... No właśnie ja nie pamiętam, co się robi, żeby dostać cut. Chyba w następnym mieście dostaniemy cut od y, fana Pokemonów. A my zejdziemy teraz tutaj, na ścieżkę numer pięć, ale w tym miejscu. Czy to jest jakiś przedmiot? Tu nie ma żadnego przedmiotu. <gasps> Są Growlithe tutaj. O jacie, chodź tu do mnie, chodź tu do mnie. O, świetnie, złapiemy nowego Pokemona jeszcze w tym odcinku. Okej, to jest zdecydowanie coś, co chciałem złapać. To jest Pokemon, którego na pewno chciałem złapać w tym odcinku. Znaczy, może nie w tym odcinku, ale w tej serii. I będę go chciał używać jako Pokemona ognistego w przyszłości na pewno, bo uważam, że ten Pokemon jest naprawdę, naprawdę świetny. Także spróbujemy jeszcze raz. Wrzucimy tutaj, trafiliśmy i zobaczmy, czy uda nam się go po prostu złapać. Raz, dwa, trzy i... I niestety nie. Dobrze, czyli użyjemy jagódki teraz. Użyjemy jagódki takiej, która pozwoli nam go chyba łatwiej złapać. I spróbujemy jeszcze raz. Dobrze, udało mi się i to tak na, na styk po prostu. Raz, dwa, trzy i... Okej, udało nam się złapać Growlitha i ja jestem bardzo, bardzo z tego zadowolony. Nie wiem, czy mamy Firestone. Chyba nie mamy, ale... Ale, ale się cieszę, że, że ten Pokemon zostaje dodany do naszego deksowego progres-, progresu. A następne Pokemony chyba będę łapał już w następnym odcinku. Ponieważ z tego co wiem, tu jest jeszcze P J. A, i P J'a też musimy złapać, ponieważ progres pokedexowy musi się zgadzać. Jest Jig... Ojejku, jest Jigglypuff tutaj również, którego nie mam i którego też chciałem złapać. Znaleźliśmy trzy Great Balle, więc tutaj na pewno wrócimy się i będziemy starali złapać te wszystkie Pokemony. Yy, ale to możemy zrobić w następnym odcinku, a ja chcę zejść tutaj i zakończyć tutaj, w tym domku, ten odcinek. Bo nie wiem do końca, czyj to jest domek. Zawsze stara-, to jest domek breederów, tak?
I'm the daycare lady. I look after and raise po the Pokemon of trainers who leave them here with me. Now then, what would you like to do?
Na razie nie chcę zostawiać żadnego Pokemona. A ty? Heard the nice mister Hyper. Listen closely now, my young friend. If you ever achieve the title of champion, be sure to come back here and see me. I'll be waiting. Okej, czyli to jest taka informacja. Tutaj mamy daycare, ale chyba możemy zostawić tylko jednego Pokemona w tym daycare. Ja poczytam między odcinkami i się zorientuję. Mm, ale właśnie przeszliśmy ścieżkę numer pięć i wiemy, że w następnym odcinku mamy kilka Pokemonów do złapania, a ja tymczasem będę chyba kończył, także dziękuję wam wszystkim bardzo serdecznie za uwagę. Mam nadzieję, że ten odcinek się wam podobał, bo mi naprawdę się podobał. Pokonaliśmy Misty i złapaliśmy Growlitha, na którego tak się bardzo Cieszę i mam nadzieję, że już wkrótce będę go używał. Dodatkowo, coś chciałem jeszcze powiedzieć. Aha, no nie, tak, jeżeli podobał się ten odcinek, zostawcie łapkę, subskrybujcie i naciśnijcie dzwonek, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Zapraszam was na grupy. No i wydaje mi się, że to by było na tyle. Mam nadzieję, że zobaczymy się z kimś. Zobaczę się z kimś na Pyrkonie. Jeżeli nie, to mam nadzieję, że po prostu będziecie tutaj na bieżąco na kanale oglądać moje filmy, ponieważ one będą się pojawiały. Ja nagrywam już tak, żeby nawet w trakcie mojego pobytu na Pyrkonie one były. Także dziękuję wam wszystkim bardzo serdecznie za uwagę i do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!